Mamy taki widoczek. No, elegancki. I krzyczymy. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne w testach łączności awaryjnej. Czy ktoś mnie odbiera? Podaje Mike Lima trzynaście siedemdziesiąt dziewięć z Żagańskiego Klubu Łączności BÓBR. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne podaje Mike Lima trzynaście siedemdziesiąt dziewięć z Żagańskiego Klubu Łączności BÓBR w testach łączności awaryjnej. Czy ktoś jest na kanale trzynastym?
Jesteśmy blisko, także tutaj pięć dziewięć raporcik, no ja jestem na Alanie osiem siedem, e, antena bazowa, także jest to blisko i słyszymy się bardzo dobrze.
Powiedz mu, żeby spróbował e, Mike Lima trzynaście dziewięćdziesiąt osiem wywołać na P M R dwa.
No bardzo ładnie tu do mnie dolatujesz na tego mojego małego ręczniaczka. Ja nadaję z Alana cztery dwa D S. No i tutaj kolega mówi, jakbyś mógł go wywołać na P M R dwa, Mike Lima trzynaście siedemdziesiąt osiem, Mariusz. Także mówi, że się zgłosi na twoje wywołanie, bo na razie z tego co widzę to cisza taka trochę tutaj. Także palisz mi tu ładnie, modulacja głośna, czytelna.
No i super, także już się wcześniej trochę wystraszyłem, bo po tych wiatrach tutaj wszystko por-, porozrywało i trochę trzeba było łatania, ale dalej to wszystko działa. Okej, zaraz się odezwę na P M R C.
Nie ma problemu, to ja ten filmik taki będę tutaj robił i na Żagański Klub Łączności BÓBR na YouTubie czy Facebooku lub TikToka będzie wszystko tutaj, że tak powiem, wrzucone. I bawimy się, <laughs> dalej się bawimy, zobaczymy co to dalej będzie.
Super, także miłej, miłej zabawy i dalekich łączności dla Was siedemdziesiąt trzy.
Dobra, dzięki, może się Przemek do ciebie jeszcze odezwie, bo Dipola tu rozwinął, on z tej wieży zrzucił na dół, to może będzie lepiej. On ma porządne radio, ja to tylko ręczniaczek.
Eee, czekaj, czekaj, bo ktoś tu się nałożył, ktoś tu się nałożył i nic nie odebrałem.
Dobra, to ja bynajmniej ci dziękuję, siedem trzy i ten, i ten, Przemek może się odezwie do ciebie.
Ale ty jak nadajesz, to nie da rady nic nadać w ogóle.
Okej, nie ma sprawy, trzymajcie się.
O, no to niech tak będzie. Ty, ta barierka jest dla ciebie teraz z anteną.
Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne w testach łączności awaryjnej, Oskar Sierra pięć zero dziewięć, wieża widokowa koło Czapli.
Byś musiał tak skakać. Trochę jedenasty, trochę trzynasty.
Tylko że na poziomo chyba się nie da, nie? Na A M-ie.
Nie wiem, próbuj. Co ci tam szkodzi?
Wywołanie ogólne, ogólne wywołanie, Oscar Sierra pięć zero dziewięć.
Moc na maksa masz?
Tak. Wywołanie ogólne, ogólne wywołanie, Oscar Sierra pięć zero dziewięć. Zapraszam do łączności.
No na razie nikogo nie ma. A ja przelecę tak o, piękne widoki na jeziorka. Elegancko. Bardzo ładnie. O, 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 coś słyszę, ale czy to są nasi?
Tak.
Na dziewiętnasty wskoczyłeś?
Nie, nie, jedenasty.
Aha. O!
Okolice Tarnowa.
No. Pełen full i wołasz, kurwa.
Cholera,
No coś słychać. Wołaj, Przemek.
Wołaj.
Ogólne wywołanie, wywołanie ogólne, Pie-, Oscar Sierra pięć zero dziewięć.
Alfa Tango.
Zamiast zgłosić się Polacy na testy, to zgłoszą się Anglicy albo inni.
Ogólne wywołanie, Oscar Sierra pięć zero dziewięć. Zapraszam do łączności. Góry widać. Myśleliśmy, że z tej wieży tutaj będzie słychało rzeczy, ale no jest jak jest.
Góra Szybowcowa, czy mnie odbierasz? Góra Szybowcowa.
Wszystkiego dobrego dla Ciebie, Kamil, trzymaj się.
Cieszymy się z tego, co jest. Ważne, że łączność jest z tobą. Jeszcze raz jakbyś powtórzył swoje imię, nazwisko Przemek.
Góra Szybowcowa, Góra Szybowcowa, czy mnie odbierasz?
Oskar Sierra pięć zero cztery, operator Tomek.
Czy ktoś mnie tutaj może odbiera? Z wieży widokowej, niedaleko Łęknicy.
Dziękuję za łączność. No i tu jeszcze będziemy wołać.
No, bo nagrywam.
Tomasz, Tomasz, Oscar Sierra pięć zero cztery. Czy możesz jeszcze tutaj się odezwać chwilę, to nagramy film, będziesz na YouTubie.
Mogę się odezwać, jestem cały czas na nasłuchu i myślałem, że też tą górę szybowcową, czy może ktoś na Śnieżce będzie, bo zawsze ich tu słyszę w domu, a dzisiaj cisza.
O.
Gdybyś ty was nie było, to ja bym e, całkowicie jakby tu nikogo nie było, wszyscy poumierali.
No widzisz, a my tutaj jesteśmy z, z kolegami z Żagańskiego Klubu BÓBR i bawimy się w najlepsze. No też mamy widok na góry, więc też myśleliśmy, że to jakoś lepiej pociśnie, poleci. No ale jest jak jest, fajnie jest. Mikrofon do ciebie jeszcze.
No, ja też tu właśnie, dlatego jestem zdziwiony, no bo tutaj na tej górze szybowcowej to na każdej jednej łączności ktoś tam się zawsze odzywa. Także też ostatnio miałem z kolegą w tygodniu yy, ze Śnieżki yy, łączność. Mam mi wysłać też Q S L-kę taką wydrukowaną przez siebie. Także czekam na tą, na te potwierdzenie. I myślałem, że coś się dzisiaj będzie działo, a tutaj lipa. Ale wszystko jeszcze przed nami.
No tutaj a z mojej strony radio C R T S S i Powerbank Baseus dwunastowoltowy, jakoś to leci.
Nie, no nie, nie jest najgorzej. Bardzo, bardzo, bardzo wyraźnie modulacja jest fajna, e, głośna, także nic do niczego się tu nie można doczepić. E, ja nie, ja tutaj mam jak na razie jeszcze e, zastępcze radio, bo mam teraz Alana osiem siedem staruszka, który ma około trzydziestu lat, e, a leżał około dwudziestu lat, leżał w szufladzie, e, w komórce, także to też taka ciekawostka, bo to radio przeżyło zimy, ulewy i tak dalej, i tak dalej.
No ładnie.
No zostało od, od troszeczkę od wyczyszczone i jakoś tam działa. No, mikrofon też stary, Sedelta Echomaster Plus Classic też swoje przeżył.
Dobry.
I tak zostało odnowione trochę, wyczyszczone. E, pajęczyny trzeba było wyciągnąć ze środka. No i działa.
No słuchaj, to bardzo ładnie to leci z tego radia tutaj do nas. Nie jest to duża odległość pewnie, nie, nie wiem skąd ty nadajesz, jeszcze jakbyś powiedział, to by było fajnie. Ale co, no takie radia to warto mieć, posiadać. Jeszcze mikrofon do ciebie. Tomaszu, tak Tomasz?
Tak, tak, Tomek. Ja jestem z Łęknicy, także Q T H Łęknica. E, tu mam też taką antenę e, bazową dużą, też starą, bo e, troszeczkę pod, podrasowaną. Także ja tam jestem z niej zadowolony, łączności się dalekie robi, nawet z Polską tutaj też, z chłopakami. No nigdy do Żagania jakoś nie, mi nie po drodze było, żeby się tutaj e, połączyć, ale tutaj z Żarami, z chłopakami, tam z Marcinem. E, nie ma problemu, także zawsze, zawsze jestem dostępny.
No tutaj my z chłopakami z Żagania to zawsze jesteśmy na trzy trzy w A M-ie, w F M-ie albo dwadzieścia osiem wywoławczym. Także podejrzewam, że może z Łęknicy to w A M-ie nie, nie, nie polecieć. Ale jak coś, to zawsze możemy gdzieś się zgadać na jakieś U S B, prawda? No podejrzewam, że najszybciej na e, monitorze Echo Echo byśmy się złapali.
Myślę, że tak, tak, tak. No ja dzisiaj też jestem właśnie tutaj tak od południa i Jarek i był z Anglii i tutaj Papa Tango.
Ale w F M S pięćdziesiąt wat też dolecimy, nie? Ja was słyszałem wtedy w Potoku, jak jeszcze wszyscy żeście tam na antenie. A on bazę jeszcze jak ma, to samochodowa guba.
Grzegorz też, też fajnie szedł, także dzisiaj coś się działo.
No to w F M do niego dolecimy, nie?
No także dla waszego wiadomości, jakbyście chcieli, to od jutra właśnie jest ten, ta zabawa w Oscar Sierra tam i chłopaki będą aktywni, także też zapraszam ich do zabawy.
Z pięćdziesięciu wat.
Także to jutro, jutro są cały czas przez dwa czy trzy tygodnie będą aktywni. Także no ja też tutaj jestem na, na właśnie na Eko Eko. Także to tak to wygląda.
No spoko, no bardzo ładna łączność, dziękuję bardzo za łączność. siedemdziesiąt trzy i Oscar Sierra pięć zero cztery, Oscar Sierra pięć zero dziewięć, po łączności.
Dziękuję bardzo, trzymajcie się, dla was siedemdziesiąt trzy i dalekich łączności.
No, bo nagrywam.
Tomasz, Tomasz, Oscar Sierra pięć zero cztery, czy możesz jeszcze tutaj się odezwać chwilę, to nagramy film, będziesz na YouTubie.
Mogę się odezwać, jestem cały czas na słuchu i myślałem, że też tą górę szybowcową, czy może ktoś na Śnieżce będzie, bo zawsze ich tu słyszę w domu, a dzisiaj cisza.
O.
Gdybyś ty was nie było, to ja bym e, całkowicie jakby tu nikogo nie było, wszyscy poumierali.
No widzisz, a my tutaj jesteśmy z, z kolegami z Żagańskiego Klubu BÓBR i bawimy się w najlepsze. No też mamy widok na góry, więc też myśleliśmy, że to jakoś lepiej pociśnie, poleci. No ale jest jak jest, fajnie jest. Mikrofon do ciebie jeszcze.
No, ja też tu właśnie, dlatego jestem zdziwiony, no bo tutaj na tej górze szybowcowej to na każdej jednej łączności ktoś tam się zawsze odzywa. Także też ostatnio miałem z kolegą w tygodniu yy, ze Śnieżki yy, łączność. Ma mi wysłać też Q S L-kę taką wydrukowaną przez siebie. Także czekam na tą, na te potwierdzenie. I myślałem, że coś się dzisiaj będzie działo, a tutaj lipa. No ale wszystko jeszcze przed wami.
No tutaj a z mojej strony radio C R T S S i Powerbank Baseus dwunastowoltowy, jakoś to leci.
Nie, no nie, nie jest najgorzej. Bardzo, bardzo, bardzo wyraźnie modulacja jest fajna, e, głośna, także nic do niczego się tu nie można doczepić. E, ja nie, ja tutaj mam jak na razie jeszcze e, zastępcze radio, bo mam teraz Alana osiem siedem staruszka, który ma około trzydziestu lat, e, a leżał około dwudziestu lat, leżał w szufladzie, e, w komórce, także to też taka ciekawostka, bo to radio przeżyło zimy, ulewy i tak dalej, i tak dalej.
No ładnie.
No zostało od, od troszeczkę od wyczyszczone i jakoś tam działa. No, mikrofon też stary, Sedelta EchoMaster Plus Classic też swoje przeżył.
Dobry.
I tak zostało odnowione, trochę wyczyszczone. E, pajęczyny trzeba było wyciągnąć ze środka. No i działa.
No słuchaj, to bardzo ładnie to leci z tego radia tutaj do nas. Nie jest to duża odległość pewnie, nie, nie wiem skąd ty nadajesz. Jeszcze jakbyś powiedział, to by było fajnie. Ale co, no takie radia to warto mieć, posiadać. Jeszcze mikrofon do ciebie. Tomaszu, tak Tomasz?
Tak, tak, Tomek. Ja jestem z Łęknicy, także Q T H Łęknica. E, tu mam też taką antenę e, bazową dużą, też starą, bo e, troszeczkę pod, podrasowaną. Także ja tam jestem z niej zadowolony, łączności się dalekie robi, nawet z Polską tutaj też, z chłopakami. No nigdy do Żagania jakoś nie, mi nie po drodze było, żeby się tutaj e, połączyć, ale tutaj z Żarami, z chłopakami, tam z Marcinem. E, nie ma problemu, także zawsze, zawsze jestem dostępny.
No tutaj my z chłopakami z Żagania to zawsze jesteśmy na trzy trzy w A M-ie, w F M-ie albo dwadzieścia osiem wywoławczym. Także podejrzewam, że może z Łęknicy to w A M-ie nie, nie, nie polecieć. Ale jak coś, to zawsze możemy gdzieś się zgadać na jakieś U S B, prawda? No podejrzewam, że najszybciej na e, monitorze Echo Echo byśmy się złapali.
Myślę, że tak, tak, tak. E, no ja dzisiaj też jestem właśnie tutaj tak od południa i Jarek i był z Anglii i tutaj Papa Tango.
Ale w F M S pięćdziesiąt wat też dolecimy, nie? Ja was słyszałem wtedy w Potoku, jak wszyscy żeście tam nadali teraz. A on bazę jeszcze jak ma, to I to samochodowo widać.
E, Grzegorz też, też fajnie szedł, także dzisiaj coś się działo.
No to w F M do niego dolecimy, nie?
No także dla waszego wiadomości, jakbyście chcieli, to od jutra właśnie jestem.
Z pięćdziesiąt wat.
Ta zabawa w Oscar Sierra tam i chłopaki będą aktywni, także też zapraszam ich do zabawy. Także to jutro, jutro są cały czas przez dwa czy trzy tygodnie będą aktywni. Także no ja też tutaj jestem na, na właśnie na Eko Eko. Także to tak to wygląda.
No spoko, no bardzo ładna łączność, dziękuję bardzo za łączność. siedemdziesiąt trzy i Oscar Sierra pięć zero cztery, Oscar Sierra pięć zero dziewięć, połączności.
Dziękuję bardzo, trzymajcie się, dla was siedemdziesiąt trzy i dalekich łączności.